Ale tak, sytuacja wygląda mianowicie tak. Więc miałem cały tydzień, żeby sobie przemyśleć kilka rzeczy, również tych związanych tutaj z kanałem, tutaj ze streamkami i tak dalej. I do czego doszedłem? Doszedłem do tego, że chyba niestety troszkę źle do tego wszystkiego podeszłem, przez co sam się, można trochę powiedzieć, zbytnio ograniczyłem, co niestety okazało się nie być zbytnio wygodne na dalszą metę. A mianowicie o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, że mianowicie troszkę źle podeszłem do tego, w jaki sposób, z czego i kiedy robiłem streamy. Dla kontekstu, jakby kiedy powstał mój tutaj kanał na YouTubie, to był ogólnie zamysł, żeby to w sumie nie miało jakiejś tej specyfikowanej tematyki, w jaką chciałem iść, tylko miało to być na zasadzie, dobra, jest jakaś fajna gierka, to sobie w nią zagram, plus zrobię sobie z niej filmik, ewentualnie zagram z kimś, będzie śmiesznie, sobie trochę popierdzielę głupot, się pośmieję i będzie super. Zresztą widać po moich starszych filmach na kanale, chociaż no te starsze filmy, no to powiedzmy one były takie, <laughs> no ciekawe, że tak to powiem. No więc tak, generalnie moje początki, jak sobie zrobiłem tutaj kanał na YouTubie, no to były dosyć śmieszne, że tak powiem, no bo mówiłem, generalnie zamysł był taki, żeby robić po prostu filmy z jakichś losowych rzeczy. No generalnie tutaj Lethal zdominował jakby te początki, teraz muszę wyciszyć, bo sam się słyszę. No, generalnie Lethal zdominował tutaj te początki. Teraz nie powinno być zdublowanego dźwięku mógł być. A nie wiem, bo nie mam przechwytywania tego. Dobra, nieważne. <laughs> Gadam o pierdołach. No, więc generalnie miało to być taki trochę kanał, gdzie robię w sumie trochę o wszystkim i o niczym. Nie miało jakoś mieć sprecyzowanej tematyki, do której chciałem iść. No ale jakoś tak wyszło, że końcowo, kiedy chciałem zacząć streamować i zrobiłem pierwszego streama, to niespodzianka, on był z War Thundera. Dlaczego? No bo akurat grałem wtedy w War Thundera. No mnie się nie poddałeś. <laughs> To jeszcze do tego zaraz dojdziemy. Więc generalnie to on był z War Thundera, bo akurat grałem wtedy dosyć mocno w War Thundera. Sobie wbijałem tam drzewko to radzieckie. No i sobie zrobiłem jednego streamka. Potem jakoś wyszło tak, że się pojawił drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nie, to były te pięć, bo ten szósty to jeszcze co innego. No i były sobie te pięć, ale one jakoś za bardzo w ogóle się nie wybiły, nikt ich w sumie nie oglądał, sobie tam gadałem sam do siebie, więc trochę XD. <laughs> I wiem, dlaczego tak było. Było to dlatego, ponieważ one odbywały się o porannych godzinach. No ten był wyjątkiem, ten akurat był na wieczornych, ale tak to o porannych godzinach. A co do filmów, no to te filmy miały, no powiedzmy, no miniaturki ogólnie, to jak te filmy wyglądały, to no nie jest jakoś zadowalające. Te pierwsze bynajmniej, to była tragedia po prostu. Tu się zaczęło trochę lepiej robić, można powiedzieć. Od tego momentu są jakkolwiek akceptowalne, bym powiedział, chociaż też <clears throat> perfekcja to jeszcze nie jest. Znaczy i tak chciałem ją zrobić, ale to tak ją trochę przyspieszyło. Więc no trochę sobie wydałem, no ale teraz już on jest w stanie uciągnąć więcej rzeczy. Dlatego też no kiedyś jak streamowałem, to wyobraźcie sobie, że ja streamowałem War Thundera na najniższych ustawieniach w 30 FPS-ach. No nie. <laughs> Dramat, totalny dramat. Więc to kiedyś to było po prostu żart trochę też pod tym względem.
No ale dzięki temu te moje te odcinki coś nagrywałem, to też tam był duży problem, że na przykład momentami to wideo strasznie na bitrate traciło i tak jakość strasznie spadała przy jakichś bardziej ruchliwych momentach, kiedy dużo się na ekranie działo, więc on nie dawał trochę rady. Tam najbardziej procesor w sumie zamulał, bym powiedział, na przestrzeni tego, co jest teraz. No. I dobra, i generalnie sytuacja była taka, że kiedy już mi się udało wymienić, przenieść się do tego pokoju, to zrobiłem tego live'a. On już był na nowym tym i tak dalej, tylko że po prostu jeszcze w tym, że tak to określę, starym formacie, czyli z słabą miniaturką i on był tylko na YouTubie i był też oczywiście z War Thundera. Potem dopiero przełom się pojawił tutaj na Nienawidzę Kajaków, bo tutaj już pojawiła się wreszcie lepsza według mnie miniaturka, bardziej sensowna i lepszy tytuł, który nie był tylko wieczorny War Thunder czy piątkowy War Thunder, co było totalnym gównem. Nowa miniaturka lepsza. Był też jednocześnie na Twitchu wreszcie to się zaczęło, kiedy ja tutaj na Twitcha przyszedłem i zacząłem sobie tutaj streamować również na Twitchiku. Więc to była taka moja nowa era. No i jakoś to poszło, że tutaj się pojawił jeden, drugi, trzeci, potem te cały chińska saga, że tak powiem. No i tutaj wszystkie inne na przestrzeni aż do dzisiejszego. Więc generalnie tak właśnie się to prezentowało, ale się pojawił jeden duży problem. I generalnie to troszkę zrozumiałem, że chyba troszkę popełniłem błąd, ponieważ kiedy zacząłem tutaj streamować, zacząłem, że wy oglądacie tego War Thundera fajnie, to myślałem, dobra, ty, no to ja będę po prostu całkowicie content z War Thundera robił, why not, nie? Lubię grać w tą grę, fajnie mi się w tą grę gra. No tylko problem jest taki, że jestem dosyć sezonowym graczem, a to w takim sensie, że ja często gram w jakąś grę, załóżmy po miesiąc, dwa, potem ona mi się nudzi i zaczynam grać jakąś inną grę. Potem tamta gra mi się też nudzi, zaczynam grać w jeszcze inną grę. Potem tamta mi się nudzi i wracam do którejś z tych poprzednich, jeśli nie mam jakiejś nowej, żeby to zastąpić. No i tak było, że grałem kiedyś w War Thundera, potem przestałem, wróciłem do War Thundera, znowu przestałem i teraz znowu wróciłem na przestrzeni wakacji. Wypalenie, no można to właśnie tak nazwać. Czymś takim. Siema, siema Barty. No i generalnie niestety to wypalenie dotyka mnie bardziej w tym momencie, że właśnie już mi się trochę nie chce grać do War Thundera, dlatego przez ten tydzień, co byłem chory, ja tylko do tej gry właziłem, żeby dzienne logowanie odebrać i od razu ją wyłączałem i nawet nie myślałem, że w nią grać. Zapalnik. I wiesz, i generalnie sytuacja się pojawiła taka, że no właśnie nie chciałem się grać tego War Thundera, no i trochę przez te streamy, troszkę można powiedzieć się w pewnych momentach trochę zmuszałem, żeby w niego zagrać, bo jakby normalnie bym pewnie go nie odpalał. No i generalnie ja się trochę przez to zamknąłem w tym, że no muszę robić te streamy z War Thundera, no bo wy oglądacie War Thundera. Aczkolwiek przez ten tydzień, co sobie tutaj siedziałem i miałem dużo czasu do rozmyślania, stwierdziłem, że w sumie dobra, wiecie co, pierdzielić to, ja się będę, ja jak nawet ludzie przestaną mnie oglądać, to trudno, na pewno znajdą się prędzej czy później nowi. Pomijając już fakt, że zwróciłem uwagę, że przecież wy też nie siedzicie całe dnie tylko w War Thunderze, a może World of Warships. Kiedyś też grałem dużo w World of Warships. Może kiedyś zagramy w sumie, czemu nie. Więc generalnie stwierdziłem, że dobra, wiecie co, pierdzielę to. War Thunder dalej będzie się pojawiał? Będzie. Oczywiście nie rezygnuję z War Thundera. Aczkolwiek no nie będzie to już jedyna rzecz, której będę robił. Teraz po prostu będzie tego Więcej będą różne gry i to też będzie tak, że przeważnie live nie będą się skupiać tylko na jednej grze, na przykład zagramy sobie trochę w tą, potem ona mi się znudzi, to przejdziemy do czegoś innego i tak dalej, i tak dalej. No widzisz, no więc generalnie, jak mówię, no to będzie taki trochę właśnie nowy format, że nie będzie tylko jedna gra, tylko będzie pewnie kilka, albo będą przeplatane to właśnie czymś takim jak teraz, że będę po prostu gadał o pierdołach albo o czymś, co będziecie, nie wiem, będziecie chcieli. Nuclear Nightmare w 8 osób będzie. No właśnie też miałem na uwadze też, że dużo z was mi polecało, czy to jakieś gry, czy to jakieś gierki na Robloxie, co nie, żeby zagrać, więc w sumie stwierdziłem, że why not, kurde, po co się zamykać tylko na jednego i no co by nie mówić, nudnego z perspektywy ciągłego w niego grania War Thundera, skoro jest tyle jeszcze ciekawych gier do ogrania, tyle ciekawego kontentu, którego można zrobić i wrócić trochę do korzeni tego kanału i może wreszcie wrócić do robienia też filmów, a nie tylko streamów, co by nie mówić. Może wreszcie się chciał jakoś rozwinąć, żeby jednak robić tego więcej, żeby też mieć większe pole do popisu, no bo powiedzmy sobie, polska społeczność War Thundera nie należy do największych. I raczej za daleko bym tu nie zaszedł, tak do 1000 myślę, że mógłbym dojechać, ale raczej dalej bym nie pojechał niż 1000 subów. No i tak, nie wiem, może z 20 osób na streamie max, trochę dupcia. Ale no generalnie chciałem właśnie tutaj zapowiedzieć, że będą zmiany, więc będzie trochę innych rzeczy. I ogólnie teraz tak, na serwerze Discord sobie tutaj włączę sobie Discorda, albo to zaraz w sumie zrobię, albo zrobię to teraz, tylko sobie to zrobię tu na boku, najwyżej. Tworzymy sobie mianowicie specjalny kanał, gdzie będziecie mogli dawać mi po prostu propozycje jakichś gierek ciekawych. Mogą być to normalne gry jako gry, mogą to być, nie wiem, tryby w Robloxie, może to być w sumie cokolwiek. Że jakieś ciekawe rzeczy do ogarnięcia, że sobie właśnie na przykład live'a z nich zrobię, albo może jakiś filmik czy coś, żeby no jakby zasilić tutaj moje możliwości. <laughs> Widziałem serwer War Thunderze, no to pewnie wbijemy sobie na chwilę. Żeby, no bo mówię, żeby nie było tego problemu, jaki miałem tutaj, że ja na przykład na początku głównie robiłem tylko letala, bo nie miałem pomysłu na nic innego po prostu. I miałem tutaj duży problem z tym, że po pierwsze nie miałem jakby pomysłu, z czego robić, a po drugie, jak już zrobiłem, to strasznie miałem ciężko, żeby się zmotywować, żeby cokolwiek zrobić sensownie, co nie? Więc może w MTC będzie później. A właśnie, Boże, jeszcze jedną rzecz, o której zapomniałem wtedy powiedzieć na początku. O kuźwa, sobie drzewo wjechałem. Że wreszcie stwierdziłem, że muszę sobie jakiś taki chociaż pseudo-harmonogram zrobić, kiedy te streamy mają być, żeby się mnie nie pytali <laughs> ciągle wszyscy, czy dzisiaj będzie stream, dzisiaj będzie stream, tylko żeby to było jasno powiedziane, że wtedy będzie, a wtedy nie, co nie? Żebyście się nie musieli już pytać, tylko żebyście po prostu no, mieli to jasno na białym napisane. To przemyślałem sytuację i stwierdziłem, że sytuacja będzie wyglądać tak, że na pewno będzie stream w piątki i będzie stream w sobotę bądź w niedzielę. Czyli generalnie będą no, jeden stream weekendowy, jeden stream piątkowy, plus w tygodniu od poniedziałku do czwartku możliwe, że jakiś jeden się pojawi, ale to jest możliwość, to nie jest tak, że on zawsze będzie, tylko może jakiś taki jeden się pojawi, jak akurat będę miał czas.
Ale tak to mówię, będzie piątek, sobota bądź niedziela. Czyli to generalnie dwa tygodniowo. Myślę, że to całkiem najgorzej jest.